Witam w kolejnym odcinku, z tej strony Marz3na, a dzisiaj nie gramy w Rainbow Six Siege. Choć jest jakiś nowy event, o którym totalnie nie wiedziałem. Widziałem go dwa razy na TikToku, ale pomyślałem, kurwa, A I, nie? Włączyłem jakiś event! Szalone, nie? Najprawdopodobniej za tydzień w piątek dostaniecie film właśnie z tego eventu, ale kto to wie. Dzisiaj, dobra, będziemy oceniać operatorów. Wszystkich. Oceniamy operatorów. Operatorów na podstawie nie ich broni, tylko szybkości, ile mają życia i co potrafią, ich abilitki. No dobra, no niby bronie są do operatorów, nie? Niby jakiś tam operator może mieć broń, a inny nie może mieć takiej, nie? Jak na przykład e, e, Rura może mieć... E, o to, ona ma chyba, no ona chyba ma tylko tą broń, nie? I nikt inny nie ma tej broni. Ocenia, oceniamy operatorów według Coppera pięć. To będą najlepsi operatorzy wbić Coppera pięć. No i słuchajcie, gdzie będziemy oceniać tych operatorów? Na tier liście oczywiście, nie? No już to mówiłem chyba wcześniej. No i zrobiłem <laughs> tier listę. Jest piękna, okej? Jest piękna. Zrobiłem ją w krycie. <laughs> Nie ma się z czego śmiać. Uwa- jest przepiękna, jest idealna. Mamy sztos, najlepsze, ameba, broku, cwaniak, degenerat, ekierka, faja i the bottom of the bottom. Wszystko się zgadza, nie? A nie, jednak jeszcze wam powiem, że możecie zostawić, ale tylko możecie zostawić łapkę w górę, albo nie, jak wam się nie podoba film, subskrypcję, to mi miło będzie. I, e, i tak. I to tyle. I bez, bez, bez zbędnego przedłużania zapraszam do filmu. Okej, zmieniłem troszeczkę wygląd tego, bo zapomniałem, że potrzebuję warstwy, żeby przesuwać te ikonki. Zrobimy jak najszybszy ten filmik, bo no tak jak mówiłem, nie chcę, żeby to było godzinny film. Lećmy po kolei. Striker, super postać, idealna, szybka, ma dużo zdrowia, nawet jej umiejętnością jest to, że może mieć więcej niż jedno z tych takich główien, takich dodatkowych, tych gadżetów. Nie jest idealny, ale jest dobry.
Ja bym go dał na sztos. Sentry. Identyczna postać, dosłownie, to jest dosłownie to samo, tylko na drugiej tej, nie? Tak samo. Tak samo dajemy na sztos. Następna postać, Sledge. Super postać, szybka, dużo zdrowia. Najważniejsze, mam swój młotek. Można rozwalać tym młotkiem ściany, barykady. Też damy na sztos. Następna postać. Thatcher. Thatcher, fajna postać, nic specjalnego nie ma, nie? Jest wolna, ma dużo życia. Jej umiejętnością jest to, że ma te granaty, które potrafią wyłączyć elektronikę do jakichś bridge'i, bridge'ów, bridge'ów, do tych ścian na dworze, żeby rozwalać i w ogóle. Nie do końca dla Coppera pięć nie. Ja dam na broku. Ashka. Szybka postać, cicha, czego nie ma napisane. Mało ma zdrowia, co też jest minusem, ale ma swoje... To jest dosłownie jak Sledge na odległość. Ma te swoje... coś. To gówno, co strzela granatami do ścian. Dosłownie jak Sledge na odległość ma. Ma dosłownie Sledge'a na odległość, nie? Ograniczona ilość tego Sledge'a. Dajemy na Ameba. Teraz Smoke. Fajna postać. Można gazować przeciwników. Dużo speeda i dużo życia. Fajna rzecz. Warto wspomnieć, że on jako on i jak, jako on może chodzić w swoim smoku. Tak samo jak y, inna postać, która spo, jak Spokusy, spokus, y, spokój. Spokój też może chodzić w smoku, bo jest robotem, nie? Nie oddycha, nie potrzebuje tego, nie? Dajemy na sztos. Mute. Fajna postać. No mało speeda, ale dużo życia i ma swoje muty. Muty, których twoi teammateci na rankedach używają na biurku. No nie podoba mi się to w ogóle. Tragedia. O, przepraszam. Dajemy go na degenerat. Następna postać. Castle. Fajna postać. Ma te swoje, może zabaryka, może dosłownie zreinforsować drzwi i okna. Fajna rzecz. No, no, nawet spoko postać. Dajemy go na broku. Na broku. Następna postać. Puls. Fajna postać. Dużo speeda, ale mało życia. I co on może sprawdzać? Puls przeciwnikom. Po co nam wiedzieć, jaki puls mają nasi przeciwnicy? Nie chcemy wiedzieć, jaki mają puls, tylko chcemy wiedzieć... Nie chcemy ich zabić. Oni chcą być martwi, a nie chcemy wiedzieć, ile oni mają pulsu. Tragiczna postać. Dajemy ją na faja. Doc. No, Doc. Francuz. Mało, mało speeda, dużo zdrowia. Kurczę, no. I jego umiejętnością jest leczenie przy, yy, tych teammateów. Tragedia. Po, po co mi leczyć teammateów? Co, i grać nie umieją, że potrzebują leczenia? Też do dupy postać. Dobrze. No i Doka damy na ekierka. Następna postać. Rook. Rook? Podobnie jak Doc. Czemu mamy pomagać swoim teammateom? Ich, dosłownie jego abilitką jest położenie torby na ziemię.
Tragedia. Mało speeda, tak samo jak Doc. Mało speeda i mało życia. Też do dupy. Roka... Roka jednak damy na degenerat, bo jak już nim gracie, to możecie po prostu położyć tą torbę i mieć w dupie wszystko. A dokiem trzeba się uganiać za tymi. Następna postać, Kapkan. Kurka, rurka, niech to cholipka. Super postać. Tylko na obronie. Yy, dwa speeda, dwa życia. Super rzecz. Super rzecz. Jego umiejętnością stawianie min na framugę. No kurka. Ja bym takie coś postawił sobie w domu. Od razu pięć na głównym wejściu, nie? Damy go na... Damy go na broku. Chociaż jednak nie. Ameba. Ameba wydaje mi się, że będzie o wiele lepsza. Taszanka. O Boże! Jeden speed, trzy życia. Mało speeda i trzy życia. Znaczy no, w sensie, no, i dużo życia. Jest dobrze. On ma swój granatnik ognia. Kurczaczki, no. Słyszycie, że ktoś idzie? Strzelacie mu tym ogniem i już nie przejdzie. Cudowna, cudowna postać. Jego umiejętność wybacza y, jego malutki speed. Dajemy go na sztos. Następna. Jagger. Jagger. Kurczę pieczone. Przecież Jagger to jest y, meta. Meta amfet dla Jaggera. U Jaggera muszę powiedzieć o broniach. U, bo Jaggerem przecież się nie gra dla tego gówna. Co to jest w ogóle? Ja nawet nie wiem, co to robi. Jaggerem się gra dla broni. I dla jego dwóch speedu, dla jego dwa speeda i dwóch żyć. No kurczę pieczone, też będzie sztos. Poza tym, sami na niego spójrzcie, patrzcie jaka sigma. Jagger też, też sztos. Jego bronie, yy, jego bronie yy, wybaczają jego umiejętność. Bandit. Kurcze pieczone, tak samo. Trzy speeda, jeden health. Ale kto... Ja gram. Kurczę, no posłuchajcie. Możecie band trikować nim. Jest na nim meta. Patrzcie jaka piękna. Bierzecie tłumik, holo A, bez laserka i popierdzielacie i strzelacie we wszystko, co się rusza. No nie miałem mówić o broni, więc przepraszam, ale... Ale naprawdę. I jeszcze, jeszcze ma dobrą umiejętność. Sztosiwo. Sztos. No, dobra. Termite. To jest gra. To jest gra i to jest... Yy... No Termite, super rzecz. Znaczy, no super rzecz. Ma swojego... Ma swojego... Ma swoją, swój materac, który daje na ścianę i wybucha. No kurczę pieczone. Yy, na zreinforsowaną ścianę. Fajna rzecz. Dwa speeda, dwa healtha i trzy te... I trzy te breach charge.
Fajna rzecz, fajna rzecz. Mi się podoba, ale on nie jest aż tak dobry. On nie jest aż tak dobry ze względu, że ma tylko trzy breach charge. Wolno się, wolno wybuchają i, yy, i, yy, no. Więc damy go na Ameba. Twitchka. Kurczę pieczone. Twitchka. Zrobię cięcie. Albo nie, bo, bo idę jak burza. Idę jak burza! Yy, kto teraz? Yy, Twitch. Twitch, Twitch, Twitch. Twitch. Twitch jest fajna, ale trudna. Bardzo mi się nie podoba. Nie, nie umiem ją grać. Yy, znaczy, no. Te, te drony, no są fajne, są fajne te drony, ale one są za duże, nie? One są za duże, o wiele za duże. No. I tylko te drony ma, ja nie wiem, tragedia z, tragedia z tą Twitchką. Jakby więcej tych dronów się mogła zrobić. Twitchka, cwaniak. Nie podoba mi się ta postać. Montage. Kurcze pieczone, Montage, bardzo dobra postać. Rozsuwacie, jest wolna, ale ma dużo życia. I ma tarczę, swoją ogromną, piękną tarczę. Rozsuwa tarczę i sunie. Normalnie nic go nie może powstrzymać. Idzie, plantuje i stoi na plancie i nic nie możecie zrobić. Super postać. Dajemy go na sztos. Glass. No, snajper, ale fajny snajper. Fajny snajper na blisko. Widzi przez smoka, jak się nie rusza. Dużo speeda, mało życia, ale fajna umiejętność. Fajna właśnie ta broń, bo to jego umiejętność to jest broń tak naprawdę. Fajna broń. I smoka damy na Ameba. Fuse. Kurczę pieczone. Fuse. Trzy życia, jeden speed. Ale możecie bombardować za ścianę, za ścianą ludzi, czy pod sobą ludzi. Bombardować sobie możecie kogo chcecie. Ma też tarczę, ale za broń, więc... No, Fuse'a damy na Ameba. Blitz! Kurczę pieczone, chyba... Nie, ja nic nie muszę chyba mówić o Blitzie, przecież Blitz cudowna postać, cudowna. Od razu damy ją na sztos. I Q. No I Q, no kurka. Tragiczna postać, no co ona tam umie? No, popatrzy sobie przez monitorek na yy, przedramieniu, czy jak, to, czy jak ta część ciała się nazywa i, i sobie popatrzy i co ona tam, nic gówno tam zobaczy. Do dupy postać. Dajemy na faja. Następna postać. Buck. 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 No kurczę, Buck tak samo jak Glass, jego umiejętnością jest to, że ma normalną broń i w każdej chwili może dać na shotguna. W sensie przy-, zamienić ją w shotguna. Super postać. Ale no kurde, małe zastosowanie, nie? Jakoś tak na mapach jest za mało soft walli, żeby ta postać była jakkolwiek użyteczna. Dajemy ją na...
Degenerat. Blackbeard. Kurczę, no. Blackbeardzik. Blackbeardzik. Czarny ptak. Czarny ptak. Super postać, nie? Może mało, mało speeda, ale ma tarczę, no. I dalej dużo zdrowia ma. Dlatego damy go na Ameba. Cappuccino. Cappuccino. Nie mam, nie grałem, o. Nie mam, nie grałem. Cappuccino damy na Faja. Znaczy the bottom of the bottom. Habibi. Habibi. Dużo speeda, ale mało życia. I ma jakieś śmieszne te. Co to jest w ogóle? Jakieś takie gówno, co się przylepia do ściany. To już lepiej zagrać tym. To już lepiej zagrać yy, termitem. Habibi nisko pójdzie, nisko pójdzie. Gdzie jest Habibi? Habibi dajemy na ekierka. Jack. Nie mam, nie grałem. Dajemy the bottom of the bottom. Ying. Ying. Szybka. Nawet dużo zbroi. E Boże, dużo życia. No i ma swoje piękne flasze. Rzuca, które nie flaszują ją. To jest super plus. I ona pójdzie wysoko. E, nie aż tak wysoko, ale wysoko. Damy ją na Ameba. Zofia. Dużo życia, wolna. Polka! What the fuck? Znaczy, <laughs> ja wiedziałem, że ktoś tam... Po... Jeszcze ktoś jest chyba Polką, nie? Kto to był? Ta. O, wiem chyba kto. Na obronie... O ta, nie? Ela jest Polką, o właśnie. Ale Zofia jest do dupy. Tak naprawdę. Ta, to, to coś jej jest totalnie useless. E, Zofię damy sobie też nisko, ale nie aż tak nisko, bo jest Polką. Więc damy ją na degenerat. Do K K B. Do K K B, no to jest... To jest super. To jest fajna postać, wkurzająca. Przeciwny team oczywiście tylko. Trzy speeda i jedno życie, ale może dzwonić do ludzi, kurde no. Też chciałbym mieć umiejętność dzwonienia do ludzi. Więc yy, do K K B. Do K K B damy na Broku. Lion. Lion. Trochę furas. No, oczywiście ja nie mam nic do furasów. Dwa speeda, dwa życia. I ma swój zegarek, który może włączać drona, którym jak się ruszy przeciwny team, to widać ich i wiedzą, wie, wiesz kim jest. Fajna postać. Fajny operator, no. Damy go na cwaniak. Finka. Finka, no kurde, fajne narkotyki. Ona potrafi nagle wszystkim dać adrenalinę, tak z dupy, nie? Super, super. Mi się fajna postać. Ja lubię adrenalinę, no ale nie jest aż tak fajna. Jest dobra, ale nie jest aż tak dobra. Więc yy, damy ją na broku. Maverick. Całe dwa razy nim grałem.
Ale coś nie działa.
Całe dwa razy.
Halo, pomocy.
Potrafi robić dziury w ścianie. Nie wiem, dla szczurów. Ale coś nie działa. Do dupy postać, do dupy. No do dupy postać, no nie, nie będę ukrywać. Faja. Frostka. Kurde, no Frostka. Ręczniki stawia na podłogę, ja nie wiem po co jej te ręczniki. Nigdy nic, nigdy nic nie robią. Beznadziejna ta jej abilitka. No jak lubi się podglądać innych ludzi, <laughs> przepraszam. Jak lubi się podglądać innych ludzi i niszczyć ich prywatność osobistą, to... To fajna, no ale to, no co tymi kamerami zrobię? Nic z nimi zrobię. Poza tym na mapach już są kamery do użycia. W idealnych pozycjach. I w ogóle nie, wi- nie widać, gdzie one są i gdzie one są, więc... Ja tam nigdy nie wiem, gdzie są. Te defaultowe oczywiście, bo te od Valkyrie to... Od Valkyrie to się świecą jak psu jajca i od razu da się je strzelić i zniknąć. I je zniszczyć. No do dupy, damy ją faja. Caveira, fajna postać. Szybka, mało zdrowia, ale cicha. Jaka cicha? Kurde, no ona... Ona ma, ona ma tłumik. Jej umiejętnością to jest właśnie tłumik. Kurde, lubię tłumiki, nie? Lubię tłumiki. Lubię tłumiki, damy ją na Ameba. Echo! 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 No echo, no co, no echo to jakiś Chińczyk. Może, ja nie jestem rasistą jak coś, nie? E, Koreańczyk, przepraszam. Koreańczyk. No znaczy, no dużo zdrowia, ale mały speed. No i nie wiem, i udaje jakby był w atakujących, a nie broniących. Też żal. Też żal. Damy go na degenerat. Mira. Mira, Mira, Mira. No Mira... Ona ma metr sześćdziesiąt pięć? sześćdziesiąt kilo? Ona? No dobra, no ja się nie śmieję, tylko tak ten... Ona, ona stawia okna ogólnie. Ona stawia okna, przez które widać i nie widać. Taka seta postać, no co, co, tam, co tym oknem zrobisz? Prędzej się przeciwnicy zabiją, niż cokolwiek nim zrobisz. Ekierka. Lesion! Ale on gejowy skin. Lesion, no... Halo? Dzień dobry, tak jest. Kurier! No. No, Lesion, no stawia gumajny, no. No majny, no, gumajny, no jakieś gówno majny, nie wiem co to w ogóle jest. Co to jest w ogóle gumajna, nie? Napiszcie w komentarzach! Chcę bardzo wiedzieć! <laughs> Ja pierdzielę. Ja to na ścianę powinienem przyjść. Damy go na degenerat. Ela. Ela, Polka, Polka właśnie. Następna Polka. Ona daje jakieś diarrhea. Diarrhea, diarrhea. Kurde, nie wiem, widać jakieś mrożki przed oczami, w ogóle oślepia, nic nie słychać. Dziwna postać, strasznie, ja nie wiem, jak ona te bomby w ogóle robi, to jest szalone. No dobra, no ale nie jest aż taka zła. E, nie damy ją nisko, ale nie damy ją, nie damy jej też wys...
Paczka do mnie przyszła, panowie! Paczka! Paczka! Czekajcie. Ela, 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 Ela. No Ele damy, nie damy, no damy ją na cwaniak. Vigil! Vigil, no kurde, Vigil, Vigil tak samo jak Echo. Próbuje udawać Tom. Próbuje udawać, znaczy Echo próbuje udawać przeciwny team, a Echo próbuje udawać e, Walkirię. E, no, Walkirię, no. Walkirię, nie, e, kafeterię, przepraszam, kafeterię. E, Caveirę, kafeterię, no kafeterię próbuje udawać. Vigil, Vigil, Vigil był gdzieś tu chyba. No, Vigila, nie wiem. Nie jest aż taki, no damy na cwaniak. Maestro. Potężna postać. Stawia swoje działka, którymi strzela i ma prawie nieskończoność amunicji w tych działkach, więc to jest naprawdę dobra postać. Chyba nie, no nieskończoność, bo ja mu się to ładuje, no, bardzo fajna postać. Można postawić, pójść sobie z sajta i pilnować z tych działek. Damy go na broku. Alibi. No Alibi... Alibi jest... Stawia swoje te graffiti, boże, Alibi stawia swoje hologramy. Jak strzelisz w hologram, to się widać. Gdzie jesteś? Fajna rzecz. No ale kto się łapie na to? No kto? No to powiedzcie, nie? No nikt. No... Pff, beznadziejna postać. No, tragiczna postać. Damy na ekierka. Chwila przerwy. E, skończyliśmy na Labi. A, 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 a babę. Clash! No, Clash. Następna postać. Kaid. Fajna postać. Fajne triki można nią robić. E, zastępuje... Ale zastępuje tego. Banditę. No może być nawet. Nawet może być. Kite, kite, kite. Damy na Ameba. Mozzie. Mozzie kradnie drony. No kradnie drony. Pff, nie jest... Nie jest złą postacią. Fajna abilitka, ale no useless, useless. Totalnie useless. Musisz się uganiać tymi dronami, a nie. Mozzie, no... Damy ekierka. Co? Co? Serwer error, nic nie robiłem nawet! Warden. Nie mam, nie grałem. The bottom of the bottom. Goyo. No, taki bardziej upośledzony ten, upośledzona taszanka. Bo musi postawić najpierw te swoje gówno, co robi ogień. No, trochę słabo. Goyo damy na broku. Łamaj! Do dupy jest ta postać. Nie wiem, co ona tam... Ja nawet nie wiem, co ona robi. No, the bottom of the bottom. Oryx. Potężna postać, potrafi przebijać się przez ściany. Jest całkiem szybka i ma całkiem dużo zdrowia. No ale jak nie wiesz, która to ściana, to która, to się wpierdzielasz i tracisz H P. Więc damy degenerat. Meluzi. Meluzi. Taki trochę bardziej upośledzony yy, Fenrir. Meluzi damy... Nie damy wysoko, bo... No, Meluzi damy też na degenerat. Aruni.
Aruni ma te swoje bramki na ściany, albo drzwi, albo okna. No ale kto tego używa tak naprawdę? Na pewno nie ja. No, ho, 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 ho. Damy ją na kierkę. Thunderbird. Thunderbird. Eee, nie, mam, nie gram. Thunderbird. Tonka. Torn. Tornka. No, nie wiem. Jakoś te bomby są zbyt useless, szczerze mówiąc. Jakoś tak strasznie łatwo się od nich ucieka. Bardzo łatwo się od nich ucieka. Damy ją na degenerat. Azami. Azami, no, szybka, dużo życia. Potrafi stawiać bardzo szybko ściany. No ale no, my tu gramy, żeby się postrzelać, a nie postawiać ściany. No to, to nie jest jakaś gra o budowlance, no trochę beznadziejna ta postać. Damy na cwaniak. Solis. Nie mam, nie gram. Nie mam, nie grałem. Solisa damy na... A właśnie, no nie mam, nie grałem. No tak. Fenrir. Fenrir... On jest lepszy od y, Meluzji. Robi prawie... On jakby... No, oślepia przeciwników. No kurde. To jest... Gdzie to? Tutaj. To jest o wiele lepsza postać od Meluzji, więc damy ją o wiele wyżej od niej, ale nie aż tak wysoko. Damy ją na, damy go na cwaniak. A, fala. Nie mam fali. I ostatni spokój. Też nie mam spokoju. Okej. No i zostali nam z ataku Nomad. Nomad. No ma te swoje takie wystrzałowe te, ale... Ale takie useless trochę, no. Gdzie tego nie strzelisz, to ktoś to zauważy i zniszczy. Nie, jakaś taka... Nie. Damy na faja. Nie no, może... Dobra, na degenerat damy. Gridlock, o, Gridlock, Gridlock. Gridlock, Gridlock. Gdzie jest Gridlock? Gridlock damy na... na degenerat. No, na degenerat. No dobra. Następna postać. Nøkk. Nøkk... Yy, Nøkk damy na faja. Amaru. Uuu, uu, Amaru, dobra postać. Dobra postać, szybka. Yy, szybka. Yy, mam na myśli z tym swoim hakiem. Wow. Ze swoim hakiem. Yy, fajnie. No, może wbiec na sajta, postrzelać wszystkich. I jest pusty site, nie? Wygrana w kieszeni. Bardzo O P postać, gdzie jest Amaru. Damy na sztos. Kali. Kurde, no Kali. Kto wymyślał Kali? Kali jest... Kali, no...
Ta, tej snajp... W ogóle, co jest ją, jej abilitką? Że ma snajperkę? Nie, że ma... Aha, no, że ma rozwalające się... Że, no to fajnie, może zrobić sobie dziurę w tym. Do dupy jest ta jej dziura, co ona robi. Damy ją na faja. Iana. Iana... Iana... Fajna jest tylko z jednym skinem, którego nie mam. Wszyscy wiemy, jaki skin. Damy ją na... Też faja. Następna postać. Ace. Ace, u. Ace, Ace. Ace, dwa speeda, dwa życia. I ma na odległość Big Breach Charge, ale takie lepsze, nie? Nie jak Sofia, ale gorsze od y, Termite'a. Damy go na broku. Zero. Kamery. Jak nie. Kto używa tych kamer? To jakby fajne są te kamery, ale damy na ekierka. Flores, Flores, Flores. Wybuchające drony, no. Hmm. Flores. Okej, fajnie. Wybuchające drony, ale damy go na degenerat. Osa. Osa tarczownik. Fajna, fajna, fajna. Ma swoją tarczę, którą może, którą może przenieść prawie że gdziekolwiek. I postawić gdziekolwiek. Bardzo fajna postać. Damy ją na broku. Sens. Nie mam, nie grałem. Grim. Nie mam, nie grałem. Brawo. Brawo. O wiele lepsza od e, tej, od Twitchki uważam. Więc damy ją wyżej niż Twitchka, ale nie jest też jakaś wybitna. Brawo damy na broku. Ram. U, Ram. No Ram jest niezła. Ma swój czołg, oczywiście. Ram damy na degenerat. Nie jest aż dobra, ale nie jest też zła. Teraz, aha. Deimos jest fajny. Dosłownie widzi, gdzie ktoś jest. Dosłownie ma wallhacki. Bardzo fajna postać. Damy ją wysoko. Damy na broku. I, i ostatni Raurora. Raurora potrafi zamykać niezamykalne się drzwi. Super rzecz, naprawdę. Bardzo fajna abilitka. No ale damy na cwaniak. No, więc to był... Więc tak ustalam moją tier listę. Dajcie znać, czy wam się podoba, czy nie. Eee, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Widzimy się w następnym filmie. Eee, możecie zostawić łapkę w górę albo subskrypcję, albo cokolwiek chcecie. Będę wdzięczny. Dajcie znać, czy wam się podobał. Dajcie znać, czy wam się podobała ta tier lista. Mi pewnie, mi się, mi się super bardzo podobało. Możecie napisać w komentarzu, jaki chcielibyście następny film. E, po krótkim przemyśleniu najprawdopodobniej zrobię ten film. Oczywiście rangami po kolei. Jeśli, jeśli chodzi jak wbijanie rang, robię po kolei. Nie.
No. <laughs> Nie no, żarty przecież. Ten film nie miał na celu nikogo urazić, ani cokolwiek takiego, to jest w celach humorystycznych. Jak komuś się nie podoba humorek, to, to nie, nie każę oglądać tych filmów, nie? Dziękuję za oglądanie. Do